Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyciąć hortensję drzewiastą Anabell, która jest niezwykle dekoracyjna. Najpierw w czerwcu zakwita cudownymi całymi kulami, ogromnymi kulami kremowo-białych kwiatów. Później one zielenieją, kiedy zimą stają się brązowe i nadal są dekoracyjne. Aby pięknie kwitła hortensja i naprawdę była długowieczna, trzeba przeprowadzać cięcie już w lutym, ponieważ to właśnie teraz ona puszcza soki ku górze i nie możemy dopuścić do tego, aby cała ta siła została zgromadzona w górnych pędach, które i tak odetniemy. Jak przycinamy hortensję drzewiastą Anabell? Myślę, że bardzo drastycznie i nie powinniśmy się bać takiego cięcia, ponieważ im mocniej zostanie ona przycięta, wytworzy wiosną silniejsze pędy, które jednocześnie zaczną się ukorzeniać przy nasadzie. Jeśli pęd zacznie się Wam ukorzeniać przy samej nasadzie, to wtedy będzie bardzo silny, będzie miał swój system korzeniowy, będzie też mógł posłużyć jako nowa sadzonka. Także tutaj mamy same plusy takiego cięcia. Tutaj pokazuję już Wam przyciętą górę. Zobaczcie, jak krótko, nie bojąc się, że uszkodziłem krzew, tak naprawdę ona wytworzy sobie tutaj mnóstwo pędów, na których, tak jak mówię, będą kwitły kwiatostany. I zobaczcie, jeszcze taka ciekawostka, pokażę Wam poziomy pęd, który przygniotłem na jesieni. Powoli się już zaczyna ukorzeniać i wypuszcza pędy. Mało tego, można to jeszcze dodatkowo zasypać ziemią. Wtedy jeszcze więcej puści korzeni i to będą nowe, młode sadzonki na przyszły rok, pobrane jesienią.